Lecimy.
Sigma, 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 Sigma.
Daj ready. Może.
Skibidi Fortnite, Skibidi, Skibidi Fortnite, Skibidi Fortnite.
No, uciekanie z backroomsów, część pierwsza. Save name. A, trzeba save'a dać, nazwać. Jak nazywamy save'a?
Jajko.
No, kam dałem taką nazwę. Bo to jest ta bardzo spooky gra.
Dobra, what is this place?
Ło, pod hejku można się wychylać.
Aha, bo my się osobno ten. No to fajnie. O!
Nie.
Zesrałem się. Hej, optysiu.
Pod C masz plakietkę.
A, no to jakby były skin stealery.
Co my mamy zrobić? Trzeba iść złożyć drabiny i znaleźć tunel jakiś.
Jedyne co wiem to, że jest bakteria, są skin stealery i nic innego nie wiem.
O, okej.
I wiem tylko, że jest drabina. Reszta to.
Nie mamy latarki.
I wiem tylko, po co jest soczek i batony.
Ilu? O, są części drabiny znalazłem.
O! Dobra, to biegnę tam mniej więcej w tą stronę. O, jestem.
Siema.
Zbiorę.
O, złożyliśmy całą. Wziąłem klucz.
Okej.
Jaka animacja. Gra za 44 zł. Hello?
Ui, ui, ui.
Nie odzywam się, bo się boję.
Brat shiveruje swoje timbersy.
Oh, shiver my timbers!
Drzwi. O! Tak. Się nie da zamknąć.
Use Q and A to balance yourself.
Czy tu... O, trzeba balansować.
Tak. A przecież ty to... <laughs> Jak cię wywaliło, nie?
Szybko poszło. Przejdź tam do tej drzwi i rzuci...
Ło, mnie też wywaliło.
Hello? How are you? Mam coś.
O, ja znam ten pokój, ale ja znam go z innej gierki.
No na Robloxie przecież ten.
No, z apeirofobii. W ogóle, o. W ogóle jak z tym skończymy, to można apeirofobię ten.
Tutaj nie. Strzelamy.
Cały kod ustrzeliłem. Poziom jeden. O, tutaj chyba będą prawdziwe skinwalkery, wiesz? No, use ammo water to sanity my body survive after no.
Actually, w backroomsach się nazywają skin stealery.
Tutaj są latarki. A to potrzebuję. O, mam też jeden klucz. Jak pamiętam, to chyba cztery one są potrzebne. Z YouTube'a. Tylko w pokojach jesteśmy bezpieczni. O, kluczyk. Jeszcze jeden.
O Jezus.
Jeszcze jeden.
Sorry, sorry, ale zaraz wracam. Mama dzwoni.
To się wytnie.
Liptonie, co się wydarzyło?
Skraszowała mi grę.
Liptonie... Liptonie... Co ty zrobiłeś?
Nic, o to chodzi. Stałem, jadłem sobie serek. Pokażę ci na nagraniu później. Ale itemy nam usunęło. Pamiętaj, tylko w pokoju jesteś bezpieczny i to jak zamkniesz drzwi, bo oni przez drzwi nie umiem. Hello? How are you? Uciekaj! Idź do was wie. O, siema, ptysiu!
<laughs> Ale przyjemniaczek.
Ptyś. Zobacz, jak sobie idzie.
I put the new 4Gs on the G. I came into the bloody bottoms is.
Przyjemniaczek.
Ejo.
Narazisz nas na najgorsze.
Poczekaj.
Ty idiota. Z takiego dystansu ci nie zauważy. Jest plecami jeszcze odwrócony. Hello?
Mam paszport, a ty nie.
Mam. A nie, on nie. On nie.
No to troszkę sobie poczekamy. Panie przodem.
Chwilę wyjdę.
<laughs> Dobrze. Herbata przodem.
Nie, proszę, proszę, Teletubi się przodem, Teletubi się przodem.
Dobrze. Już idę. Tyś!
Nara.
Nie! Ty
Jak trollować gierkę w trzech prostych krokach.
Jak być alkiem w trzech prostych krokach.
Nie ma klucza. Nie, nie, weź zamknij za sobą drzwi.
Gdzie ty jesteś? A widzę kolega.
On jest u mnie, on jest u mnie, on jest u mnie. On jest u mnie.
Dobra, to ja tutaj wracam. Widzę, jak tam idzie sobie. Słodziak.
No ja tutaj otworzyłem szafki.
Przyjemniaczek.
O, tutaj są wejścia na klucze.
Oki.
O, i klucze są wszystkie. Czekaj. Nie, nie ma jednego klucza. Ostatni klucz potrzebujemy.
Mhm. Jest on tam? Widzisz go?
Aha. Jest przede mną. Gdzie? Chodź tu!
<laughs>
No. Jest przyjemniaczek pod drzwiami.
Słodko.
Ta, ostatni klucz potrzebujemy. Tutaj brakuje klucza. Brakuje klucza. Trzeba go znaleźć. Tu nie ma. Już patrzyłem wszystkie szafki. A tutaj może być.
Ui.
Ale nie ma tym razem. Bo pamiętam, że raz tutaj znalazłem. Znaczy nawet ty w sumie widziałem też, ale raz grałem też z kolegami, przyznam się.
Ty masz kolegów?
I znalazłem to.
<laughs> Zostaw mnie. Mam paszport. Mhm, przyjemniaczek biegnie.
A się zdążyłem schować. Mam klucz! Wkładaj go tam! Ej, weź tam do tych drzwi go włóż. Bo ty możesz sam te drzwi teraz aktywować.
Okej. Włożyłem i to mam jeszcze włączyć.
Musisz wszystkie klucze przekręcić. Musisz wszystkie klucze przekręcić.
Okej. Ha? A, o, bo to trzeba szybko. O Jezu.
No. Dobrze, udało ci się.
Jo, SCP. A nie, jednak nie.
Teraz coś ala podobnego. Nie ma nic tutaj dla nas. My Almond Water nie potrzebujemy, bo gramy na poziomie trudności, gdzie nie spada psycha. Więc...
Mhm.
Tutaj jest podobne, tylko teraz musimy windę znaleźć.
O.
Ona może być absolutnie wszędzie. Tu są po prostu miejsca, że możesz się schować.
Tutaj też są skinwalkery.
To nie fajnie. O, zejście na dół.
Napiję się tym barka.
Zejście na dół jest nad hehe bardzo.
Mam windę, mam windę, mam windę, znalazłem.
Okej. A jak wejdziesz, to mnie przeteleportuje, czy?
O nie! Ty musisz tutaj do mnie wejść, ona jest na górze.
Okej.
Musisz wrócić.
A tu wejście. Słyszę kolegę. Muszę się na chwilę.
Nie, to byłem ja akurat.
A, czyli że to winda. Taki dźwięk wydaje.
No tak, bo ja tak stukam tym i tak tyn, tyn, no, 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 no. Bo ciągle spamię guziczkiem.
Dobra. <laughs> Możemy.
Je! Udało się! W sumie to dość szybko się udało. Mamy wyjście, nie ufam temu. I mamy coś tutaj.
No way, że już kolejny level robimy tak szybko.
Security needed. Trzeba chyba... Dobra, chyba trzeba tu jednak pójść.
Poczekaj, ile my to nagrywamy?
To jest to! Nie, czekaj, czekaj, czekaj. To jest to. To jest bezpieczny poziom.
A. Ile my to nagrywamy? A, 20 minut dopiero. Aha, i tutaj się przechodzi do innych poziomów, wiem. Tak jakby.
Security check. Co? Chyba gra mi skraszowało znów. No way.
Nie. O cholera. Wiesz, co mi dało jumpscare'a?
No nie odpowiada.
Wiesz, co mi dało jumpscare'a? Ekran ładowania, jak wyszłeś.
O.
Ten ekran ładowania to najstraszniejsza rzecz, jaką do tego czasu miałem w tej grze. <laughs>
Spooky scary. Dobra, jest. Paliła się. O, działa!
Bo teraz coś robisz, dobra. What the fuck? Okej, nie wnikam.
Nieźle. Nie rozumiem tego.
To jest
Co ci powiem? Nie rozumiem tego.
gaśnica. Ta gaśnica ma na imię Marcinica.
Gruba Berta.
Nie wyzywaj gaśnicy!
Jestem inny.
<laughs> Do tego, że jesteś inny, to masz to w papierach napisane. Komuś się alarm w samochodzie włączył na moim osiedlu, what the fuck?
Nie świeć mi po tym! <laughs> Nic nie widzę.
No ja nic nie widzę.
No i jak ma być? Dawaj, oświeć mnie. A ja oświecę tobie to.
To jest bardzo dziwne. No, no nie świeć mi to!
<laughs>
Trzecie.
Ja. Sigma.
Prąd włączony. Dobra. Tak, z komputerkiem można interaktować. Mam hasło. No.
It heard you. Okej.
No chyba to jest hasło.
Działa. O, ja wiem. Ja wiem, dobra, my tutaj będziemy mieli detale o...
Ale nie wiem, czy teraz ta brama nie będzie...
Będziemy mieli tutaj detale o levelach.
Ja chyba nie wiem, czy...
Ja wiem.
Ta, ale ty chyba teraz się tamta brama otworzyła, wiesz? Teraz się chyba tamta brama otworzyła. To zdecydowanie było do tego wcześniej się nie dało. Biegnij, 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 biegnij. A! O! Miller!
O, dobra, już wiem.
Polska! Poland! Poland! A my... Poland! Smiler! Smiler mnie zabił. Powodzenia ci życzę.
Hejo, koleżko, ale masz piękne uzębienie.
Oj, nie dobiegniesz. Oj.
Ja nie dobiegnę.
A jednak dobiegł. O.
O, kolego, ale masz ząbki ładne.
No właśnie, chyba on mnie zabił.
A, to jest tylko latarka. Mhm. Spoko. Woda.
Chyba musisz dalej iść, wiesz?
Mhm. Poczekam tylko.
Tylko radziłbym ci poczekać i ustaw się bardziej na krawędzi, wiesz? No, gdzieś tu. Żebyś mógł... Oj, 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 oj. O, ledwo!
Tu nawet... Tam jest kolega tylko. Dobra. Nie.
Poland!
Nie.
Tutaj, na te kartonie, Poland!
Poland. Directoire Blue 11233.
Lepiej.
W każdym miejscu jest ten sam karton. What the fuck. Te pokoje są dosłownie kopiuj wklej. A, czyli że tam następne, okej. O, kolego! Piękne masz oczka.
Uzębienie.
Drzwi są jakieś u mnie zbugowane.
No, u mnie też.
A bardziej przez chwilę były. To przez chwilę migały.
Mhm. O! Czy to coś jest? Nie. Dobra, myślałem. Mhm.
Tu pusto.
Mniam.
O!
Mrał. O Jezu, tam jest daleko trochę, ja jeszcze poczekam teraz.
Nie, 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 obok ciebie widzę.
Mhm. A no w sumie, bo ty z trzeciej osoby patrzysz.
Tutaj w bok, absolutnie. No to tam absolutnie musisz absolutnie z swojej perspektywy to musisz iść w prawo, Max. No właśnie. O!
O! Dobra. Jest! Mamy.
Dobra, kończymy chyba, dobra, kończymy nagrywki, bo mam już dość.
Dobra. To może jutro dokończymy, co ty na to?
Do widzenia, bajo jajo. Bajo jajo. Ja mam dość, jest 20:30.
Bajo Jajo. Station! Station lub fun. To ja już wiem, co będzie następne możliwe.
No to zobaczymy w kontynuacji, co będzie następne.
Dobra. No to...
Bajo!
Bajo Jajo!